No siema widzów, w dzisiejszym odcinku będziemy trapowali w nowym OP trapie, w którym udało mi się strapować Trombę oraz Glocka i wielu innych anarchicznych graczy. A więc zostaw subika, łapkę w górę, ja już nie przedłużam i przechodzimy do odcinka. No siema widzu, jak już mówiłem, w dzisiejszym odcinku będziemy sobie trapowali na anarchii. Mamy tutaj elytrę, sakwę i topór, które nam się też przydadzą. Idziemy sobie do całkiem naszego broken trapika, zapożyczyliśmy sobie go od Koziego, do którego dam wam linka w opisie, więc wskakujecie sobie tutaj. Oczywiście wcześniej jakoś bejtując, niszczycie bloczek, przytulacie się tu do ścianki. Dzięki temu wpadacie do wody, a wasz przeciwnik sobie tutaj wpada na dripstone'a. Dalej oczywiście sobie będę knokał, wcześniej używał jeszcze toporu. I jak już tutaj wpadnie ktoś, to wtedy to wygląda w taki sposób. Tutaj macie blok śniegu. Jak sobie ktoś zniszczy ten baner, oczywiście będą jeszcze tu 4 wagony, ale chciałem wam pokazać, jak to wygląda. Jak ktoś sobie zniszczy tutaj ten baner, to zaczyna go wpychać do tego lodu. Śniegu znaczy, i jakbyście sobie na przykład nie mieli tego głębinowego wędrowca, to wtedy jest bardzo ciężko wyjść z takiego śniegu. No więc tak wygląda trapik i co? Przechodzimy do trapowania.
Ja cię...
Daj mi jakieś buty.
Topson, chcesz do trapa, czy normalnie go zabić?
Normalnie go zabijam. Mamy z dwójkę, mam papugę, mam papugę.
Dobra.
Jak ogólnie to mu strasznie zależy, nie wiem czy wiecie. Naprawdę. O, przyda się.
Kto to postawił?
Ja.
Nie za bogaty jesteś tym blokiem widmo? Breaking 3, looting 3, sharp...
O, padło, dobra, elegancko.
16 koksów został.
Nedę?
Ta, Neda jest Neda, jest Neda, jest Neda, jest Neda.
Tak, kurwa.
Chill, chill, chill.
Po co chcesz, ja mam
Poczekam.
Dobra, nie bądźcie jakoś głośno, chłopaki.
autotrap.
A ty uciekaj XYZ stąd.
Zatapaj mnie, Sekusz. Sekusz, zatapaj mnie jak będziesz mógł.
Ucieknij po prostu i ten.
Czopek, masz dobry miecz, czy nie?
Seku, nie daj się hitnąć, Seku, nie daj się hitnąć, ja się uratuję, Seku.
Ja mam tylko 3. Ej, chill, chill, chłopaki.
Tak.
Bo ja mogę jakby co w niego wlecieć elytrą i że wzmocnioną i dać blok.
Ja się...
Jak ktoś ma dobry miecz, to go można dobić.
Nie, nie opłaca się, nie. Saku, weź się gdzieś po prostu, ucieknij gdzieś.
Albo ja go mogę nawet dobić.
Ja go do trapa zbejtuję, na spokojnie, ogarniemy to.
Dobra, to jak po prostu jak powiedz, jak będzie uciekał, to w niego wlatuję.
Ciekawe, czy jak będzie kurwa te. A ja lecę po prostu do tego, okej, on już mnie nie goni.
Jeszcze trochę poudaję. No ucieknij, ucieknij, nie stój w tym cave, idź na lobby.
No, tylko musi mnie
Tepnij mnie, Ksys, jak to będziesz. Ja też zlagam.
Dobra,
Nie wam
zacznę powoli biec w tą stronę.
No musisz mnie tepnąć właśnie.
Nie wiem, widzowie, to jest szczerze crazy. Do trapa. O, dobra, niech mnie namosuje. Jeszcze trochę poudajemy i lecimy fully do trapa. Dobra, wyleję sobie tu wodę. Lecimy w stronę trapa. Będę dawać za sobą łeby, żeby było prościej. Ale nie chcę też za bardzo, żeby się nie skapnął. Dobra, jedziemy już do trapa. Mam totem, mam 70 na bani. Mam nadzieję, że wskoczy za mną i że nie jest na cheatach. Zjem se koksa. Muszę się trochę popotykać, żeby nadrobił, dobra. Goni mnie. Skakuje. Skoczył za mną. Let's go! Zbugował się? Nie, leci. Wpadł. Błagam. Błagam. Błagam! Kurwa, wpadł, let's go! Ej, dobra, ja mam sakiewkę, zapomniałem. Ja pierdolę, let's go! Nie mogę! Dobra, idziemy, widzowie, robić opening sakwy. Idziemy robić opening sakwy. A na seci, kurde,
Zobacz miecz. Miecz woda.
A na
człowieku, z czego podziału nie ma robić? Ja PD.
Pereł. No.
Dobra, jeden padł. Cygan Maciek, co tu się dzieje? Kurwa, jaka husaria. Co tu się Nie mogę. Ja pierdzielę, widzowie, to jest szczerze chore. Naprawdę. Połączyły się jakieś dwie drużyny i się bijemy. A jeszcze ja tu mam poboczniaka, więc może się uda kogoś jeszcze strapować. Jak będę udawał po prostu, że padam. Łupnę sebanie. O kurwa, biję. Matko jedyna. Wejdą za mną? Chyba nie.
Dawajcie, dawajcie.
Nagrywanie daje, ale idźcie stąd dalej, idźcie stąd dalej albo lobby.
Tepnąłem trąbę.
Jak się prawie
Ej, jest,
Ej, trąba!
trąby.
jest!
Trąba, trąba!
Trąba! Znowu trąba!
Mówiłem, że trąba.
Trąbalski, ej, uciekam stąd.
Sykałem. To nie wiem, czy mnie będzie gonił.
Spierdalaj, spierdalaj.
Mówiłem,
Beczka.
Wiecie, że Anaxi miał 5 serc trąby? Zostało? Bo totem padł. I prawie za kozach. I mieczem 45.
że trąbę tepłem.
No sprawdzę, czy trap jest, kurwa.
Ty mądry jesteś.
Debil.
Malaga ma, laga ma.
Ej, hop, śmieć.
Bije! Matko jedyna! Trąbeczka, zostaw mnie!
On ma fula jeszcze.
A ja zdechłem czy nie? Bo mi toporem dał, ja zdechłem czy nie?
Tak.
Ja nie mogę.
Ła, ten damage bije!
Pomogę ci, czekaj.
Ty mu nic nie bijesz, ty mu nic nie bijesz.
No wiem, to jest przesada.
Ej! O kurwa.
Na dwa hity cię zdjął!
To jest tak bez sensu, kurwa.
Ej, czy masz jest tak się?
O, to racja akurat.
Ej, wchodzi!
A oni już się podzielili tymi swoimi itemami jakby coś. Ej, nie idźcie tu!
Dobra, to nice.
Ej, wchodzi, wchodzi, wchodzi trąba, wchodzi tromba, ktoś cicho, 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 wchodzi tromba.
Cicho, cicho.
Idź ktoś jego powa nagrywaj.
Ale się chyba boi.
Może się bać, szczerze. Nie zdziwiłbym się.
Daj z nim do Bedrocka.
Pozdro się noszę.
Daj, jeszcze minutę z nim do Bedrocka leci, jeszcze minutę z nim do Bedrocka.
Trąbeczka, topeczka, błagam, daj spokój, stary.
On wie, że się do trapa kopiesz.
Ej, ale tu masz tego, <laughs> lepiej gdzieś na bok.
No i ten odpuszcza, no nie wiem.
Nie wracaj, nie wracaj do niego.
Będzie gonił? Ej, gonię jeszcze.
Wróć się i go
Ty wiesz, że go nie zabijasz w trapie?
Ja wiem, że go nie zabiję, ale chcę go po prostu wrzucić. Chill, chłopaki.
To na odcinek.
A, dobra.
Ej, bo ja tu trapa już mam. Dole, co zamurowałem trapa.
Nie wracaj tam, nie wracaj tam.
Syzy, wylej wodę do dołu, wylej wodę, okej?
Ja mam wodę wokół.
Kupisz szybko z ręką i ją wylejesz, bo muszę skoczyć.
Ej, żeby on mi nie zajebał jakoś.
Dobra, skacz.
Na pewno, ale serio, tak bez żartu.
Skacz, skacz.
Już. Kurwa, co ja zrobiłem?
Przed
Sekunda już. Czekaj, już, bo skopuję szkło. No.
Ania.
Dobra, klas.
Skoczył, o, skoczył jaki debil. Nice.
Padł.
Lipaj. A co jak on zdechnie?
Ja.
Cicho.
Dostaję! Dobra, wyszedł, spierda... I ja... Chłopaki, udało się wrzucić trąbę! Idziemy stąd! <laughs> Nie mogę, let's go!
20 na butach, 20 na butach.
Chill, stary, ja tu znam dobre wyjście.
Bomba, bomba, bomba.
To jego
Patrz to! Dobra, no i elegancko, widzowie, lecimy stąd, trąbeczka w trapiku.
I banery.
Gambryś, Gambryś. Topór od razu.
Ambryś.
Topór, topór.
Ej, ale no nie bierz tego tyle, bo nawet... Ale
Diaksik. Nie mogę go podbić. Ale beka. Ej, kur... Jest
Excalibur, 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 wszyscy! O kur... to jest?
Co jest?
Excalibur!
Nie lotka, wszystko!
Kurwa, ej, hopi.
Ej, the fuck?
Dobra, na odcinek będzie dobry, na odcinek będzie dobry, dawaj, dobrze.
Wyszedłem.
Wyszedł. Dobra, ty wyszedłeś. Weź ich bejtuj, bejtuj ich, dasz radę.
Bejtuję, bejtuję, tylko mam kurwa cały czas na ryju i nic nie widzę. On strasznie dużo bije, o kurwa, matko jedyna. Kulisa klątwa. Nie, nie bijesz O kurwa.
do mnie, ty.
Zdejmij tą nielotkę, śmieciu jeb... Nic nie widzę.
Pomóc ci jakoś? Czy coś?
Nie no, raczej przeżyję, ale kurwa.
Bo i zbytnie itemów nie mam, więc nie mam ci też pomóc. Ale troszeczkę wiem.
Chill, ja przeżyję, ale po prostu,
Lecę lekami jak coś. Excalibury mają obydwaj chyba.
Boże, jakby któryś z nich tam wpadł.
Ten Kaspet ma łaskawieńca.
Łaskawieńca ziomek ma? Wchodzą, wchodzą.
Wchodzą fullem, wchodzą fullem jak coś, wchodzą fullem.
Wiem, widzę, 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 widzę. Jeszcze trochę pobiegam.
Dasz radę, dasz radę, dasz radę. Dasz radę.
Pod baita, no.
Zmienię się w sumie na nodę.
Ale to większe hity dostaje jeszcze, jak go bił Excaliburami z siłką, z dwójką, to jest bardzo...
Spokojnie, dobrze se radzi chłopak.
Dobra, nie ma lipy, nie ma lipy, panowie. Zakładam zaraz totem i skaczemy do trapa. Ja to się uda.
Śnieżkę, masz śnieżkę? Czy nie?
Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam.
Kurde. Jakbyś go zabił, o Jezu, ale byłby jackpot.
Wpadnie, wpadnie, wpadnie. Wpadł, wpadł!
Brawo, brawo!
Skaczę.
Brawo, brawo!
Też mam topór.
O kurde. Topór ci dał.
Leci, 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 leci! Wpadł.
Rypaj! Nie. Zamurował, zamurował, zamurował.
Zamurował, zamurował, zamurował.
Zamurował.
Ja nie.
Ej, dobra, ale dobrze było, dobrze było.
Ale było close, nie mogę!
Dobrze było, nice. Dobrze było, dobrze było.
Ja pierdzielę.
Uciekaj, uciekaj, nie zabijesz go, uciekaj.
Ej, ale można go bić, on ma nielotkę, to jest jakieś gówno. Błagam, ogarnijcie ludzi. To jest jakiś endowicz na pewno, jak on z nielotką człowieku wchodzi. Możecie ogarnąć kogoś spokojnie, ja nie padnę.
Do perony.
Ja pierdzielę, co to było? Ej, dobra, jednak nie jest taki słaby, a ja mam tylko 90 na bani. Muszę wyjść do tego cave'a wielkiego. Gdzie jest ten wielki cave? Kurde. Dobra, zaraz go znajdę. Ja PD, widzowie! Jest! Jest cave!
<laughs>
Ej, jak mi się łapy trzęsą!
No ale było...
Nie mogę. Excalibur nielotkiem bym prawie dropnął.
Ale on łaskawieńca by zabił, wiesz. Założył.
Nie, nie. Kurwa.
Siemanko.
Oj, serce, serce. Jest, jest. Oj, tak, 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 bardzo dobrze.
Ty kurczaku.
O.
Oj, bardzo dobry nick, bardzo dobre serce.
Jakie itemy? Piciu nie pij.
O!
I...
No witam pana.
Ale itemy, ale itemy.
Premka, premka, premka.
Elegancko. Ale premeczka, więc jest potencjał. Dobra.
Ej, moje serce, ty.
To tym razem
Weź się tutaj posuń, chłopaku.
O kur, ale itemy.
jest Stevie.
Dobra.
Daj na chwilę.
Stevie, dwóch Stevie.
Dziękuję, że oddam.
A to ten sam, to ten sam.
To brzmi jak serce. To brzmi jak serce dla mnie, co nie?
To nie wypadło serce chyba.
Oj, tak.
Jest i Glocku. Możesz iść nagrywać jego powa. Ale on sadzi, nie?
Ale z dźwiękiem?
Pierdol.
Anarchii V2, jak coś od Petera.
No, ja dzisiaj Krzysiek wygrałem duo z Shogiem, my w Ladderze jesteśmy top 1.
Kurwa.
I mieliśmy jak coś 15 rund chyba, nie?
On naprawdę mocarny damage bije, nie wiem, wejdziemy sobie tu w podziemia. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Musiałem założyć full nedę naprawdę, bo brat mi sadził taki damage, że to to jest no nieprawdopodobne.
Pixon. Oj. Rozumiem, że content, ale mnie pojebał was chyba.
Zobaczymy, czy wskoczy za mną do trapa, szczerze jestem ciekawy.
Mieliśmy z Shogiem na miesiąc ogarnąć, a zabrało nam za cały rok, nie? Więc beka.
Kurwa, jak nisko jest ten trap?
Nowy twórca nadchodzi na anarchię? Kto ja?
Zobaczymy, czy wskoczy tu od razu. Wpadł. I wpadł. Rzucamy. Dostaje dripstonami. Zobaczymy, czy rzuci bombę.
No nie.
Pyry, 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 py.
No, trapisko niezłe akurat.
Dobra, no.
I chyba niestety rzucił bombę. Udało mu się, więc idziemy już stąd. Ale no fajnie, że Gloczkowi się udało wpaść. Oczywiście nie nabrał się, bo nie jest głupi. Ale no cóż, no uciekamy.
Misiek. Chłopaki, 6 minut do końca topki jak coś, nie? A gdzie on spierdolił?